Premier Morawiecki przyznaje, jestem zirytowany. Mateusz Morawiecki o aferze wokół szczepień, jestem zirytowany. Jestem zirytowany zachowaniem tych, którzy szczepili się poza kolejnością. Takie zachowanie jest absolutnie niedopuszczalne, powiedział premier Mateusz Morawiecki, odpowiadając w poniedziałek wieczorem na pytania internautów w ramach cyklu pytania i odpowiedzi. Premier Mateusz Morawiecki odpowiadał na pytania internautów dotyczące Narodowego Programu Szczepień na COVID-19. Sesja pytania i odpowiedzi odbywała się na żywo na Facebooku. Kontrowersje wokół szczepień poza kolejnością. Premier odpowiedział na pytanie, czy zostaną wyciągnięte konsekwencje wobec Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego za akcję szczepień osób nieuprawnionych. Jestem osobiście bardzo zirytowany, powiedział Morawiecki. Jestem po stronie absolutnej równości i zgodności z procedurami, dodał. Premier podkreślił, że grupa zero, która jako pierwsza powinna jest szczepiona, to lekarze, służby medyczne, a także pracownicy służby zdrowia. W związku z tym takie zachowanie aktorów, czy innych osób, które poza kolejką starają się o te szczepienia, jest moim zdaniem absolutnie niedopuszczalne. Mam nadzieję, że po tych ostatnich paru dniach, gdy ogromna większość społeczeństwa wypowiedziała się w tej sprawie, takich przypadków pomijania kolejki nie będzie, powiedział szef rządu. Podkreślił, że ma nadzieję, iż będzie to memento dla tych, którzy chcieliby poza kolejnością, poza znajomości komuś zaproponować szczepienie. Ci celebryci, którzy próbują uciec odpowiedzialności, mówiąc, że procedura jest nieprecyzyjna, nie mają racji, powiedział też szef rządu. Wcześniejsze szczepienia w branży gastronomicznej? Premier były pytany też, kiedy branża gastronomiczna będzie mogła wrócić do normalnej działalności i czy jest szansa, że pracownicy gastronomii i innych, odgórnie zamkniętych branż, będą mieli możliwość wcześniejszego zaszczepienia się, by móc wrócić do normalnego funkcjonowania. Tutaj na pewno musimy poczekać na uspokojenie sytuacji pandemicznej. Otwarcie gospodarki, a zwłaszcza tych branż, które są najbardziej narażone na kontakty społeczne, jest niezwykle wrażliwym działaniem z punktu widzenia skuteczności walki z pandemią, powiedział premier. Dodał, że dlatego dla najbardziej poszkodowanych branż, by przynajmniej częściowo zrekompensować im ubytek dochodów, rząd przygotował rekompensaty. Długo dość, za długo czekaliśmy na zgody ze strony Komisji Europejskiej. W końcu udało się przekonać KI środki budżetu państwa polskiego angażujemy i będziemy dalej angażować w pomoc dla przedsiębiorców, zapewnił Morawiecki.
Premier o sylwestrowych obostrzeniach. Premier był też pytany, kiedy według Narodowego Programu Szczepień mogą zaszczepić się osoby po przeszczepach, bo nie można się tego dowiedzieć od konsultantów infolinii poświęconej informacji o szczepieniach przeciwko COVID-19. Postaramy się uzupełnić wiedzę konsultantów na call centre na 989, aby taka informacja była powszechnie dostępna już wkrótce, zadeklarował szef rządu. Pytany, jak ocenia zachowanie Polaków podczas świąt Bożego Narodzenia i Sylwestra i czy jego zdaniem posłuchali apeli o zachowanie reżimu sanitarnego, szef rządu odparł, iż sądził, że tak dobrze nie będzie, że może być troszeczkę więcej tego łamania przepisów. Oczywiście Polska długa i szeroka, 38 milionów mieszkańców, mogły się zdarzyć różne rzeczy, ale dziękuję wszystkim Państwu, którzy się zasadniczo trzymaliście tych obostrzeń i staraliście się przestrzegać tych rygorów, które obowiązywały, powiedział premier.